Nie chce mi się teraz nigdzie ruszać. Posiedźmy tu jeszcze trochę, druhu.
Posiedźmy, przyjacielu, posiedźmy. Byliśmy świadkami, a niejednokrotnie sprawcami rzeczy ważnych, doniosłych. Po tym wszystkim <laughs> chyba należy nam się odrobina wytchnienia.
Tak. Należy.
Jaśnie panie, przepraszam, że zakłócam spokój, ale do domu wdarła się jakaś osoba. Próbowałem ją powstrzymać, ale nie chciała słuchać.
Kto to taki?
Wybaczy pan, ale nawet nie raczyła się przedstawić.
Hmm, co to tak śmierdzi?
Dobrze wyglądasz. No, nie stój tak. Uściskaj mnie.
Coś ty tu przywiozła.
Garkaina z Angren. Ubiłam go. Sama.
To dlatego wyjechałaś z Carreras tak nagle. Nie wiedziałem, co się stało. Zastałem tylko ten lakoniczny liścik, a w nim nie szukaj mnie. Kompletnie zbaraniałem.
Głupio wyszło. Po prostu cały czas czułam, że jestem w twoim cieniu i że uduszę się, jeśli z niego nie wyjdę. Nie zrozum mnie źle, ale kiedy zobaczyłam to zlecenie w Angren, wiedziałam, że, że muszę to zrobić. Sama. Bez niańki.
Nie jestem twoją niańką. Wierzę w ciebie. Jak ci się podoba mój nowy dom?
Ładny. Tylko chyba przydałby się mały remont.
Ta, mam to w planach. Może wyjdziemy na zewnątrz. Pokażę ci ogród.
A, ale to pięknie. Mogłabym tu zostać na zawsze.
Co cię powstrzymuje?
Właściwie nic. Ubiłam Garkaina, odebrałam nagrodę. Chyba należy mi się trochę odpoczynku.
W rzeczy samej, jak powiedziałby mój majordomus.
Masz majordomusa?
Nazywa się Bazyli Barnaba. To on wpuścił cię do domu. Powiem mu, żeby ci przyniósł owoce i coś do picia i możesz się wylegiwać cały dzień.
O niczym innym nie marzę.
Jak poszło Wangren? Garkain to trudny przeciwnik.
Dlatego postanowiłam go najpierw osłabić. Zwabiłam go do opuszczonej krypty, gdzie nie mógł się schować. Z dala od zabudowań i siedzib ludzkich.
Słusznie. Zawsze lepiej uniknąć przypadkowych ofiar. Ale to, że przeciwnik nie ma się gdzie schować, to jedno. A to, że jest piekielnie szybki, to drugie.
Nie tak szybki jak ja. Problemem było raczej to, że był znacznie silniejszy. Ale ja byłam sprytniejsza. Powalczyliśmy chwilę, zamarkowałam nieudany unik i pozwoliłam mu się napić. Potem poszło już łatwo.
Miałaś już do czynienia z urokami wiedźmińskiego fachu?
Co masz na myśli?
Ludzką niechęć, dziwaczne połączenie podziwu, strachu i pogardy.
W jednej wsi poszczuli mnie psami, w innej zabronili mi korzystać ze studni, ale poza tym nie jest źle. Najważniejsze, że jeszcze nigdy nie próbowali mnie oszukać z wynagrodzeniem.
Miałem nadzieję, że kobietę może potraktują inaczej.
Geralt, jeśli na tym świecie kobiety traktują inaczej, to na pewno nie lepiej. Wręcz przeciwnie.
Tak sobie wyobrażałaś bycie wiedźminką?
Geralt, niczego nie musiałam sobie wyobrażać. Zanim się rozstaliśmy, przeżyliśmy trochę na szlaku.
Ale bycie czeladniczką to nie to samo, co bycie mistrzynią.
O, <laughs> do mistrzostwa to mi jeszcze daleko, ale się staram. Zresztą, wiesz, no, <laughs> uczyłam się od najlepszych.
Starałem ci się tylko przekazać to, czego sam się trzymam.
Miałam na myśli Eskela, Lamberta. <laughs>
Czyli nie żałujesz swojego wyboru.
Nic podobnego. Robię to, co chcę robić i jestem tym, kim chciałam być. Myślę, że to jedna z definicji bycia szczęśliwą.